Lilian Jackson Braun z serii Kot, który, Kot, który wyczuł pismo nosem. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. Kończył się październik i położono czterysta mil na północ od reszty świata Moose County stanęło w obliczu groźby zniknięcia z mapy. Wystarczyła jedna iskra i silny wiatr, by przeżywające niespotykaną od lat suszę miasteczka, farmy, lasy w jednej chwili zamienić w stertę popiołu. Strażacy czuwali przez całą dobę, a zgromadzeni czternastu kościoła wierni modlili się o śnieg. Nie o deszcz, o śnieg. Zima zawsze rozpoczynała się trzydniową śnieżycą zwaną Wielką Zamiecią, która pokrywała wszystko grubą na trzy metry warstwą białego puchu. Tak więc mieszkańcy Moose County woskowali łopaty do odśnieżania, kupowali płyny niezamarzające i nauszniki, robili zapasy butelkowanej wody, baterii do latarek i modlili się. Pewnego wieczoru w mieszkaniu położonym na północy od Pickaxe, miasteczka będącego stolicą okręgu, na parapecie okna usiadł kot. Przeciągnął się, uniósł pyszczek i zaczął węszyć. Obserwujący go mężczyzna pomyślał, że zwierzę wyczuwa obecność skunksa. Niedawno przeprowadzili się w porośnięte lasem okolice, gdzie otaczały ich nowe widoki, nowe dźwięki, nowe zapachy. Wyszedł na zewnątrz, chcąc się rozejrzeć, jednak nie znalazł ani śladu skunksa. Noc była bezwietrzna i spokojna. Nagle ciszę przerwało wycie policyjnej syreny i sygnał wozu strażackiego pędzącego na południe odległą szosą. Hałas urwał się gwałtownie, gdy samochody dotarły na miejsce. Mężczyzna uspokojony, że kolejny pożar został opanowany, wrócił do domu. Kot chłeptał wodę ze swojej miski. Fakt, że w bezwietrzną noc i przez zamknięte okno wyczuł pożar z odległości trzech mil, był niezwykły. Ale Kao Ko Kung był niezwykłym zwierzęciem. Dwa siamskie koty oraz ich osobisty służący, Jim Qwilleran, przeprowadzili się na zimę do Indian Village. Mężczyzna obecnie w średnim wieku dwa razy w tygodniu pisywał artykuły do lokalnej gazety Moose County coś tam. Swego czasu był wielokrotnie nagradzanym reporterem kryminalnym pracującym dla miejskich gazet na nizinach, jak w Moose County nazywano resztę Stanów Zjednoczonych. Zbieg osobliwych okoliczności zawiódł go na północ kraju wraz z parą kotów syjamskich przygarniętych w trudnych chwilach, jakich doświadczyły w ciągu swoich dziewięciu żyć. Gao Kung, potocznie zwany Koko, był wiernym kocurem o lśniącej sierści, obdarzonym zdumiewającą inteligencją i intuicją. Yum Yum była mniejsza, łagodniejsza i urocza. Oba miały płowe futerko z typowymi dla tej rasy brunatnymi plamkami, a z ich brązowymi maskami kontrastowały niezwykłe niebieskie oczy.
Kotka zachwycała pełnym wdzięku, figlarnym zachowaniem i wdzięcznymi ruchami. Natomiast kocur wzbudzał podziw swoimi wąsami, a miał ich sześćdziesiąt zamiast zwykłych czterdziestu ośmiu. Tak się składało, że Qwilleran również słynął z bujnych, choć przyprószonych siwizną wąsów. Pojawiały się w każdy wtorek i piątek w nagłówku rubryki zatytułowanym Piórkiem Quilla. Rozpoznawano je dosłownie wszędzie. Ze względu na wąsy oraz wzrost metr osiemdziesiąt siedem centymetrów trudno go było nie zauważyć, gdy przechadzał się po miasteczku, jeździł rowerem, odwiedzał różne restauracje i krążył po okolicy w poszukiwaniu tematów do swoich artykułów. Lecz zasługiwał na rozgłos nie tylko ze względu na niekonwencjonalną pisownię nazwiska i bujne wąsy. Los uczynił go spadkobiercą ogromnej fortuny Klinkenschöenów, był więc najbogatszym człowiekiem na północnym wschodzie środkowej części Stanów Zjednoczonych. Przekazanie majątku na rzecz fundacji, która wykorzystywała go na cele dobroczynne, zjednało mu wdzięczność mieszkańców Moose County. Po tym popisie niesamowitych umiejętności Koko, Qwilleran podał obu kotom wieczorne przysmaki, zaprowadził je do wygodnego pokoju na galerii i włączył im telewizor bez fonii, co miało ukołysać je do snu. Potem wyciągnął się w wielkim fotelu, czytając prasę, dopóki nie nadeszła pora na północne wiadomości radia Pickaxe F M. Strażacy z Kennebec ugasili niewielki pożar przy Chipmunk Road w pobliżu starego wyrobiska Bigby. Po przybyciu na miejsce stwierdzono, że płomienie sięgają zabudowań kopalni, jednej spośród dziesięciu w okręgu, niedawno uznanych za obiekty zabytkowe. Rzecznik biura szeryfa zaapelował. Przypominamy kierowcom podróżującym lokalnymi drogami, by nie wyrzucali niedopałku przez okna samochodów. Roślinność przydrożna i leśne poszycie są wyjątkowo suche. To już trzeci taki pożar w ciągu tygodnia. Qwilleran przygładził wąsy, co zwykle czynił, ilekroć zaczynał coś podejrzewać. Dziwnym trafem to właśnie one były źródłem jego przeczuć. Przyszło mu do głowy, że w całym kraju coraz częściej zdarzają się akty wandalizmu, szczególnie podpalenia. W Moose County, gdyby ktoś podpalił zabudowania kopalni, miałby przeciwko sobie wszystkich mieszkańców. Mimo to tubylcy niechętnie przyznawali, że u nas też może dojść do czegoś takiego. Dziennikarz był zadowolony, że porzucił przeludnione miasta z ich wysoką przestępczością, korkami na ulicach i skażonym środowiskiem. I pogodził się z osobliwościami małomiasteczkowego życia. Sam nie przejawiał plotkarskiej skłonności, ale chętnie przysłuchiwał się dobrosąsiedzkiej wymianie informacji kwitnącej w kafejkach na rogach ulic i przekazywanej miejscową pocztą pantoflową. Następnego dnia w Toodles Market, gdzie się zaopatrywał, głównym tematem rozmów stały się trzy pożary. Każdy miał własną teorię na temat ich przyczyn. Nikt nie wierzył szeryfowi, a władze oskarżano o próby zatuszowania niewygodnych faktów w celu zapobieżenia panice. Qwilleran załatwiał sprawunki dla Polly Duncan, dyrektorki biblioteki publicznej. Umówili się, że będzie robił dla niej zakupy, podczas gdy ona tyrała w pracy, a w rewanżu ona zapraszała go na kolację. Jednak w ich umowie chodziło o coś więcej. Polly była najważniejszą kobietą w jego życiu, uroczą, inteligentną i w jego wieku.
Układ z kolacją sprawdzał się zwłaszcza zimą, kiedy zamykał na cztery spusty swoją letnią kwaterę. Zaadaptowano na mieszkanie skład jabłek i przenosił się do Indian Village. Miał tam szeregówkę niedaleko Polly. Te okresowe zmiany adresu zaspokajały jego zamiłowanie do podróży, które na nizinach uczyniło z niego odnoszącego sukcesy dziennikarza. Indian Village było ekskluzywnym osiedlem mieszkalnym w powiecie Suffix, który po wieloletnich sporach przyłączono do Pickaxe, położonym nad zachodnim brzegiem rzeki Itibici West. Utrzymane w stylu rustykalnym budynki o ścianach z drewna cedrowego rozmieszczono między drzewami. Szeregówki w grupach po cztery, piętrowe apartamentowce, salę klubową oraz portiernię. Qwilleran zajmował dom numer cztery w kompleksie zwanym Wierzby. Pod trójką mieszkał meteorolog z radia Pickaxe F M, pogodny Jimmy. Prawdziwe nazwisko to Joe Bunker. Do dwójki właśnie wprowadzał się nowy sąsiad, Kirk Nightingale, antykwariusz z Bostonu, który powrócił do rodzinnego miasteczka, osiągnąwszy wiek średni. Jak sądzicie, jak on się naprawdę nazywa? Szeptali osiedlowi dowcipnisie. Zajmująca numer jeden Polly Duncan była pod wrażeniem jego erudycji i stwierdziła: no skoro potrafimy zaakceptować Qwillerana, pisanego przez K W, i prezentera pogody o nazwisku Pogodny Jimmy, nie powinniśmy mieć oporu przed Nightingale'em. Na pewno okaże się miłym, spokojnym sąsiadem. Sprawa była poważna. Okazało się, że ściany przylegające do siebie domów są cienkie, a była to tylko jedna z licznych trapiących je usterek budowlanych. Mieszkańcy pocieszali się jednak, że to dobry adres i doskonała lokalizacja z licznymi udogodnieniami. Gdy Qwilleran dotarł z zakupami pod jedynkę, otworzył drzwi własnym kluczem. Polly była w pracy. Przywitał się z dwoma kotami, schował do lodówki łatwo psujące się produkty. Wszystkie mieszkania miały ten sam rozkład. Hol, dwupoziomowy salon z przeszkloną ścianą z widokiem na rzekę, dwie sypialnie na półpiętrze oraz kuchnię z wnęką jadalną poniżej. Pod domem znajdował się garaż na jeden samochód. Na tym kończyły się podobieństwa. Dom Polly został meblowany, wręcz zagracony antykami odziedziczonymi po teściach, podczas gdy Qwilleran wolał surową prostotę współczesnego stylu, dla dekoracji podkreśloną kilkoma akcentami z przeszłości. Kiedy przyjaciele pytali go, dlaczego ty i Polly nie pobierzecie się, odpowiadał, nasze koty nie zgadzają się ze sobą. Prawda była taka, że on udusiłby się mieszkając wśród dziewiętnastowiecznych staroci, a Polly z takim samym zdecydowaniem odrzucała współczesność. Dlatego pozostali singlami. Przed wyjściem Qwilleran powiedział parę miłych słów Brutusowi, muskularnemu, dobrze odżywionemu kotu syjamskiemu i rozejrzał się w poszukiwaniu mniejszej i młodszej Katy. Delikatny szelest nad jego głową zdradził miejsce pobytu kotki. Siedziała na karniszu, przejawiając charakterystyczne dla kotów syjamskich upodobanie do spoglądania na świat z wysoka. No jak tam, nie jesteście gotowe na nadejście wielkiej zamieci? Już niedługo zacznie padać śnieg. Nie otrzymał odpowiedzi, ale czytał im w myślach. Wyczuwały, że ma własne koty. Wiedziały, że był tu wcześniej i nawet je karmił pod jej nieobecność. Ale czy można mu ufać? I co to takiego ta ogromna szczotka na jego twarzy?
Kiedy o wpół do siódmej wieczorem dziennikarz wrócił na kolację, Brutus ocierał mu się o nogi, a Kata popiskiwała i podskakiwała. Wiedziały, że ma w kieszeni coś dla nich. Z kuchni dobiegł go znękany głos Polly. Quill, mam małe opóźnienie. Czy mógłbyś nakarmić koty? Otwórz Brutusowi puszkę kociego specjału, a Kacie łososia w sosie śmietankowym. Możesz też włączyć jakąś płytę C D, byle nie Mozarta. Co jest na kolację? Minestrone lasagna. Może być muzyka mandolinowa? Pod jednym z ogromnych okien Polly umieściła składany stolik i dwa krzesła ze szczebelkowatymi oparciami. Podała dwa nakrycia, srebrne sztućce w stylu regencji, porcelana w firmie Wedgwood. Posypawszy obficie zupę parmezanem, Qwilleran zapytał, jakie są najnowsze wieści z pomiędzy regałów? Wiedział, że biblioteka jest nieoficjalnym centrum poczty pantoflowej w Pickaxe. No wszyscy są zaniepokojeni pożarami. Wiesz, że kopalnia Bigby należała do prababki Maggie Spankle i gdyby cokolwiek przytrafiło się jej zabudowaniom, Maggie dostałaby ataku serca. Qwilleran przygładził wąsy. Czy budynki kopalni były już narażone na tego rodzaju niebezpieczeństwo? Nigdy o czymś takim nie słyszałam, a mieszkam tu odkąd skończyłam college. Ironią losu wczorajszy wypadek zbiegł się z zainstalowaniem pamiątkowych tablic. Przy dziesięciu zabytkowych zabudowaniach kopalni wmurowano tabliczki z brązu ufundowane przez anonimowego ofiarodawcę. Dokładnie to samo powiedziała Maggie. To ona ufundowała tablicę, ale nie chcę, żeby to się rozniosło. Tylko nie mów nikomu, dobrze? Oczywiście, że nie. Tę pogłoskę dziennikarz zdążył już usłyszeć z trzech innych źródeł. Kiedy podano lasagnę, rozmowa zeszła na nową dyrektorkę Centrum Sztuki, Barb Ogilvie, specjalistkę od dziewiarstwa artystycznego. Doskonały wybór. Jest świetnie zorganizowana i bardzo sympatyczna. Poprowadzi kursy, a w trakcie zajęć będzie mogła zająć się rękodziełem. W ten sposób dorobi sobie do skromnej pensji. Na targach rzemiosła kupiłam kilka par jej śmiesznych skarpet na świąteczne prezenty. Mam nadzieję, że nie dla mnie, zastrzegł się Qwilleran. A propos wyrazu uznania za lasagnę. Jedna z najsmaczniejszych, jakie kiedykolwiek jadłem. Dziękuję. Prosto z półki w delikatesach. Odparła zadowolona z siebie, rewanżując się za arogancką uwagę o skarpetach. Beverly Forfar nie nadawała się na kierownicze stanowisko, chociaż osobiście nie miałam nic przeciwko niej. Ciekawa jestem, co teraz porabia. Dowiedziałam się przypadkiem, że znalazła pracę w dużym mieście uniwersyteckim. Nie będzie musiała się przejmować przechodzącymi przez jezdnię kurczętami ani traktorami, które zostawiają błoto na chodnikach. Miała dziwną fryzurę, prawda? Owszem, ale niezłe nogi. Quill, weź jeszcze trochę sosu. Zrobiła go Mildred. Dostała przepis od kucharza z Macintosh Inn. Wiedziałeś, że miejscowy klan Macintoshów sprezentował zajazdowi starodawny szkocki kamień do karlingu? Umieszczono go w szklanej gablocie w holu. Czy Nightingale nadal tam mieszka? Nie, wreszcie dojechała bagażówka z Bostonu z jego meblami i książkami. Dlaczego tak długo to trwało? Zabłądzili, domyślił się Qwilleran. Pewnie nie znaleźli Pickaxe na mapie. Wieźli potrójny ładunek i nadłożyli drogi przez Miami i Saint Louis.
Kurta Nightingale'a poznali na przyjęciu powitalnym w Indian Village. Wiedza antykwariusza zrobiła na nich wrażenie, chociaż z wyglądu wydał się im pospolity i pozbawiony charakteru. Miał zamiar wydawać własny katalog i prowadzić z domu firmę wysyłkową. Qwilleran, zapalony kolekcjoner starych książek, zapytał go o Dickensa. Jeżeli jest pan zainteresowany, mogę panu sprowadzić trzy tomy szkiców Boza za trzydzieści tysięcy, odparł handlarz. Dwa wydrukowane w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku, a trzeci rok później. Qwilleran z powagą skinął głową. W antykwariacie w Pickaxe nigdy nie płacił więcej niż trzy do pięciu dolarów za klasykę z drugiej ręki. Kiedy wspominali to zdarzenie, jedząc kolację przy rozkładanym stole, Polly zapytała: czy nie uważasz, że posiadanie w naszym gronie takiego specjalisty przydaje nam splendoru? A ile splendoru jeszcze nam potrzeba? Mamy już ciebie, mnie, prezentera pogody z Pickaxe F M, wydawcę gazety, członka Rady Miejskiej i samego budowniczego Indian Village. Ostatnie nazwisko wymienił z wyraźnym sarkazmem. Don Uxbridge bowiem nie cieszył się przesadną sympatią mieszkańców osiedla. Uważali, że to on odpowiada za zbyt cienkie ściany, cieknące dach, nieszczelne okna i nierówne podłogi. Ale pocieszali się, że mieszkają pod dobrym adresem. Po deserze ze świeżych gruszek i sera gorgonzola Qwilleran rozpalił ogień w kominku. Oboje usiedli, popijając w rozkosznym blasku płomieni, ona herbatę, a on kawę. Znał Polly bardzo dobrze, ale nie na tyle, by zapytać, jaki gatunek kawy pijesz najchętniej, jak dawno ją kupiłaś, jak przechowujesz, jak ją zaparzasz. I jak ci smakuje kawa, mój drogi? Wiedziała, że jest koneserem. Niezła, odparł, mając na myśli to, że da się ją wypić. Cieszę się, że ci smakuje. To zwykła rozpuszczalna, bezkofeinowa. Wychodząc na stoliku w holu, zauważył rzeźbioną drewnianą kasetkę. Sprawiała wrażenie nieproporcjonalnie długiej w porównaniu z pozostałymi wymiarami. Zamocowane na zawiasach wieko pokrywało rzeźbione motywy winorośli i liści oplatających słowo Love Box. Skąd masz to pudełko? A, to... Wzruszyła ramionami. Kiedy przyjechała bagażówka, pomyślałam sobie, że byłoby miło zaprosić Kurta na skromną kolację, a on zrewanżował mi się tą kasetką. Pominęła wytworne nazwisko mężczyzny, ograniczając się do jednosylabowego imienia. A do czego służy? Zapytał rzeczowym tonem. Do przechowywania rękawiczek. Pierwszą literę zasłaniają liście. Należała do jego matki i chciał mi ją sprezentować. Wzruszający gest, nie sądzisz? Hmm, mruknął pod nosem. Właściwie nie przepadam za jasnym dębem i przestylizowanymi ornamentami. Jest raczej w męskim typie, a ja mam śliczną szkatułkę na rękawiczki z haftem na kanwie. Dzieło mojej siostry. Weź ją sobie, Quill. Ile może mieć lat? Myślę, że pochodzi z początku dwudziestego wieku. Ale bez względu na to, co z nią zrobisz, nie zdradź Kurtowi, że ci ją dałam. Kiedy będziesz wychodził, włożymy ją do dużej reklamówki, na wypadek, gdyby wyglądał przez okno.
Kasetka dobrze prezentowała się na eleganckiej, nowoczesnej komodzie stojącej w holu u Qwillerana. Była wystarczająco wiekowa, by zwrócić na siebie uwagę, ale nie na tyle, żeby sprawiać wrażenie kuriozum. Natychmiast włożył do niej swoje zimowe rękawiczki, te dziergane na drutach, skórzane i podbite futrem. Postawił ją obok ręcznie wykonanej lampy pochodzącej z wystawy rękodzieła, wysokiej, kwadratowej kolumny z kutej miedzi. Koty wyczuły nowy nabytek i przyszły dokonać oględzin. Nos Koko obwąchiwał litery na wieku, zaczynając od prawej strony. Koko czyta wspak, powtarzał zawsze Qwilleran. Nagle coś odwróciło uwagę kota. Zeskoczył z komody, podszedł do okna wychodzącego na południowy wschód, wyciągnął szyję, uniósł głowę i węszył, nerwowo machając ogonem. Nie czekając na ryk policyjnych syren i naglące wycie wozu strażackiego, Qwilleran pobiegł do swojego auta w chwili, gdy jego sąsiad, prezenter prognozy pogody, wracał do domu po zakończeniu nocnego programu. Dziennikarz opuścił szybę. Joe, szybko, wsiadaj! Pogodny Jimmy był krzepkim, beztroskim facetem, zawsze skorym do przygód. Nigdy nie zadawał zbędnych pytań. Usadowił się na siedzeniu pasażera i rzucił niedbale. Dokąd jedziemy? Chyba znowu mamy pożar na południowym wschodzie. Otwórz okno i sprawdź, czy nie czujesz dymu. Ani śladu, ale południowy wschód to będzie za rzeką. Skręć w prawo za bramą, a potem jeszcze raz w prawo za mostem. Dotarli do skrzyżowania ulic Sprankle i Quarry. Zatrzymali się i rozejrzeli na trzy strony, wciągając głęboko powietrze. O tej porze na bocznych drogach nie było ruchu. Podjedź jeszcze z milę na wschód do Old Glory Road, poradził pogodny Jimmy. Tam są stare szyby, rzekł Qwilleran. Czy ktoś już zauważył, że ostatnio pożary wybuchają właśnie w pobliżu kopalni? No cóż, niektórzy mówią, że opuszczone kopalnie graniczą z mało uczęszczanymi drogami gruntowymi, a właśnie tam dzieciaki lubią umawiać się na randki. Niewykluczone, że częstują się papierosami i wrzucają niedopałki przez okna samochodów. Nie słyszałam, że pożar wybuchał za dnia. Zbliżając się do kopalni Old Glory, zobaczyli tylne światła znikającego w oddali samochodu. Widzisz, tam miga coś czerwonego. Qwilleran zatrzymał samochód, wyjął telefon komórkowy i zgłosił pożar traw przy kopalni Old Glory. Poczekali, aż usłyszą nadjeżdżające wozy strażackie, a potem wrócili do Indian Village. To mój kot wyczuł dym, powiedział dziennikarz. Koko widzi to, czego nie widać, słyszy to, czego nie słychać i wyczuwa to, czego nie da się wyczuć. Mój huragan nigdy niczego nie wyczuwa oprócz jedzenia, odparł pogodnie Jimmy. Poznałeś już nowego lokatora z podwójki? Przedstawiłem się mu kiedyś na chodniku i zamieniliśmy ze sobą parę słów. Zapytałem go, co się stało z Jaguarem, którym tu przyjechał. Powiedział, że za bardzo rzucał się w oczy wśród tych wszystkich terenówek i pick-upów, więc pozbył się go w Logmaster i kupił kombi z napędem na cztery koła. Czy odkrył już nasz brudny sekrecik? Zapytał Qwilleran. W naszych domach przeciekają dachy, więc jeżeli woda zniszczy mu książki warte trzydzieści tysięcy dolarów, pozwie przedsiębiorstwo X Y Z o całkiem ładną sumkę. Dachy zostały zreperowane, oznajmił pogodny Jimmy. Akurat przed najgorszą suszą od dwudziestu lat. A, racja. Kiedy na samym osiedlu wymienili dachy, ty wylegiwałeś się na plaży.
Jak to? Czyżby Don Xbridge otarł się o śmierć? Ominęła cię najlepsza zabawa, Quill. Zebraliśmy się w kilka osób i zdewastowaliśmy billboard X Y Z na rogatkach. Ten z hasłem gwarantujemy jakość naszych produktów. No trudno o lepszy przykład bzdur, jakie firmy wypisują na reklamach. Wybraliśmy się tam wieczorem, dokleiliśmy wstawkę na cztery metry z napisem a my pod dachami stoimy z wiadrami. Oczywiście daliśmy cynk do gazety. Potem zatrzymał się koło nas nocny patrol i zastępca szeryfa miał niezły ubaw, bo jednym z wandali okazał się członek Rady Miejskiej. Dekarze wzięli się do roboty następnego dnia rano. Joe, ta historia aż prosi się o drinka, orzekł dziennikarz. Masz chwilkę? Innym razem, Quill. Jutro muszę wcześniej wstać, bo wybieram się na piknik rodzinny do Horseradish. Ostatni zjazd rodzinny, zanim spadnie śnieg. Słyszałam, że masz prowadzić jedną z limuzyn w rajdzie szlakiem starych kopalni. Owszem, i niewykluczone, że będę tego żałował. Na pomysł rajdu szlakiem starych kopalni wpadła Hixie Rice. Była szefową działu promocji w Moose County coś tam i gazeta zgodziła się pokryć koszty przedsięwzięcia, podciągając je pod działania na rzecz społeczności lokalnej. Swoją pomoc zaoferował też Dwight Somers, konsultant Public Relations, a trzecim członkiem komitetu organizacyjnego została Maggie Sprankle, anonimowa fundatorka pamiątkowych tabliczek z brązu. W Moose County znajdowało się dziesięć opuszczonych kopalni, z których część pochodziła jeszcze z tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku. Dzięki górnictwu i przemysłowi drzewnemu przed pierwszą wojną światową był to najbogatszy okręg w kraju. Teraz niezagospodarowane tereny wyeksploatowanych szybów otoczono wysokimi ogrodzeniami z drucianej siatki. Na tablicach ostrzegawczych widniały czerwone napisy: niebezpieczeństwo, zakaz wstępu. W centralnym miejscu każdej kopalni znajdowały się stare wieże, podniszczone drewniane konstrukcje mierzące ponad dziesięć metrów wysokości. Pod względem architektonicznym przypominały skupisko szopów stawionych jedna przy drugiej. Czasopismo poświęcone turystyce nazwało je kubistycznym dziełem sztuki, tak brzydkim, że aż pięknym. Artyści masowo produkowali akwarelowe i olejne widoczki z zabudowaniami kopalni. Zafascynowani turyści robili im tysiące, nie, dziesiątki tysięcy zdjęć. Miejscowi darzyli je wielką estymą, traktując jak pamiątki po czasach świetności okręgu. Rankiem w dniu rajdu, kiedy Qwilleran przygotowywał dla kotów szczególnie apetyczne śniadanie, włączył cogodzinny skrót wiadomości nadawany w Pickaxe F M i usłyszał. W nocy otrzymano kolejne zgłoszenie o pożarze w sąsiedztwie kopalni. Na szczęście ogień opanowali strażacy z Kennebec. W pobliżu Old Glory w powiecie Suffix zapaliły się suche trawy i podszyt, co zagrażało zabudowaniu kopalni, jednego z najstarszych tego typu obiektów w kraju. Po południu podczas rajdu szlakiem starych kopalni, którego trasa przebiegać będzie lokalnymi drogami, przy każdej z dziesięciu zabytkowych wież odbędzie się uroczyste odsłonięcie pamiątkowych tablic. Uroczystością przewodniczyć będą władze okręgu. Wyłączył radio, nie czekając na podanie wyników rozgrywek piłkarskich szkół średnich. Nagle rozległ się dzwonek u drzwi. Gdy otworzył, na progu ujrzał najatrakcyjniejszą dziewczynę w mieście.
Odebrałam twoją wiadomość i wpadłam po drodze do pracy. O co chodzi? Fran Brody, mieszkanka Indian Village, uchodziła za drugą co do ważności osobę w firmie Studio Dekoracji Wnętrz Amandy. Była również córką komendanta policji, co w oczach Qwillerana miało niemałe znaczenie. Wejdź i rozejrzyj się. W lecie mieszkanie było zamknięte na cztery spusty, jest trochę zapuszczone. Napijesz się kawy. Przyjęła propozycję i spacerując z filiżanką w dłoni rozglądała się po wnętrzu. Kiedy zacznie padać śnieg, z okien będziesz widział tylko czerń i biel. Uważam, że przydałby ci się akcent czerwieni nad kominkiem. Mogę ci zaproponować makatę z batiku metr na metr dwadzieścia, wykonaną przez nowo przybyłą artystkę. Spostrzegłszy dziwny wyraz twarzy swego klienta, dodała. Jak pewnie wiesz, jest to technika wielokrotnego nakładania kolorów na tkaninę za pomocą wosku i barwnika. Liczy sobie setki lat. Powtórzymy akcent czerwieni na poduszkach na sofę z uszlachetnionej bawełny. Takich wielkich, puchatych. Koty będą je uwielbiać. I przyślę ci misę pysznych czerwonych jabłek na stolik. Tylko nie próbuj ich ugryźć, bo są zrobione z drewna. Jej podejście do klientów płci męskiej cechowała swoboda, która onieśmielała jednych, a innych bawiła. Qwilleran zaliczał się do tej drugiej grupy. Skąd masz tę miedzianą lampę? Chyba nie ode mnie, odcień zupełnie tu nie pasuje. Mówiła o wysokiej lampie stojącej na komodzie w holu. Nie podoba ci się? Tutejszy kowal prezentował ją na wystawie wyrobów rzemieślniczych. Jest w porządku, ale wyglądałoby o sto procent lepiej z brązowym abażurem w kształcie piramidy, że pasował do kwadratowej podstawy. Przyszedł ci taki abażur razem z batikiem i poduchami. I z drewnianymi jabłkami. Kto ci tak porozstawiał sofę i fotele? Pewnie fachowcy, kiedy zamalowywali zacieki. Mój dekorator przestawi je na właściwe miejsce, kiedy przyjedzie z dostawą. Powiem mu, żeby je ustawił w kształcie litery U, przodem do kominka. A wtedy będzie ci już potrzebny tylko odpowiedni dywan. Jej twarz, ukryta za eleganckim makijażem, zmarszczyła się w skupieniu, potem nagle pojaśniała. Wiem, gdzie możesz dostać puszysty, wełniany duński dywan. Ręczna robota dwa na dwa i pół metra. Klasyczny wzór wykonany około tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. No, za jedynie dziesięć tysięcy. Dokończył, uśmiechając się znacząco. Fran spojrzała na niego z irytacją. Jutro trafia na cichą aukcję. Będziesz miał, musiał zalicytować. Przedmioty zostały wstępnie wycenione, a ja byłam w komisji kwalifikującej. Stąd o nim wiem. Czy mogłabyś mi powiedzieć, co to jest cicha aukcja? No cóż, ta jutrzejsza polega na tym, że firmy i osoby prywatne przekazały pewne przedmioty na licytację, z której dochód jest przeznaczony na schronisko dla zwierząt w Pickaxe. Wszystko będzie wystawione w Domu Kultury. Kupujesz bilet wstępu, spacerujesz i oglądasz eksponaty, popijasz poncz, oddajesz się rozrywce i udzielasz się towarzysko. Jeżeli widzisz coś, co ci się podoba, to zapisujesz swoje nazwisko i kwotę, jaką chcesz zapłacić, a inni oglądają i przebijają twoją ofertę. Dlatego to takie pasjonujące.
Hmm. Ile twoim zdaniem powinien zaproponować za ten dywan? Oczywiście pod warunkiem, że mi się spodoba. Cena wywoławcza wynosi pięćset dolarów, więc może zacząć od tej kwoty. To świetna zabawa tak chodzić i patrzeć, kto co obstawia i za ile. Przyjaciele podbijają sobie nawzajem stawki z czystej złośliwości. Może Arch Ricker miałby też ochotę wpaść, powiedział z przekorą dziennikarz. Mam nadzieję, że zdobędziesz ten dywan. Kotom bardzo by się spodobał. Wychodząc zauważyła rzeźbioną dębową kasetkę na rękawiczki leżącą obok miedzianej lampy. Czy to tutaj przechowujesz stare listy miłosne? Qwilleran natychmiast zadzwonił do Rickera. Przyjaźnił się z nim od dawna. Teraz Arch pracował jako redaktor naczelny i wydawca gazety coś tam, w której jego żona Mildred prowadziła dział kulinarny. To właśnie ona odebrała telefon. Co robi Arch? Czyta zamiejscowe gazety. Daj mi go. Przyjaciel podszedł do telefonu, niedwuznacznie dając do zrozumienia, że jest zajęty odrabianiem trzytygodniowych zaległości w lekturze New York Timesa. Arch, wykrzyknął Qwilleran, żeby od razu natchnąć entuzjazmem przyjaciela. O co byś powiedział, gdybyśmy się jutro we czwórkę wybrali na niedzielny brunch do Tipsy, a potem na cichą aukcję w Domu Kultury? A słyszałem, że mają tam kilka naprawdę niezłych rzeczy. Łakomczuch, jednocześnie kolekcjoner, nie mógł odrzucić takiego zaproszenia. O której godzinie? Kto prowadzi? Można płacić kartą kredytową? Spytał Arch. Zadowolony z poczynionych ustaleń, Qwilleran przebrał się na rajd i udał się do miasta na wczesny lunch. Czas, jaki mu został do rozpoczęcia parady, postanowił miło spędzić w antykwariacie. Zjadł swoją ulubioną kanapkę speklowaną wołowiną, serem i dressingiem u Reniego w Mackintosh Inn. I właśnie miał zamiar wyjść z budynku, gdy usłyszał, że ktoś go woła. Quill, właśnie o tobie myślałem. O wilku mowa. Co u ciebie słychać, Barry? No wszystko w najlepszym porządku. Fundacja K, obecny właściciel hotelu, przysłała z Chicago Barry'ego Morgana, aby pokierował lokalem. Gotów na wielką zamieć? Zapytał Qwilleran. No, zrobiłem wszystko, co należy, ale podejrzewam, że nie będzie aż tak źle, jak mówią. Bywa tak, jak mówią, a nawet jeszcze gorzej. Ale jeżeli uda ci się przetrzymać pierwsze trzy dni, to potem będziesz już mógł wychodzić z domu. Okręg dysponuje parkiem sprzętu do odśnieżania porównywalnym z liczbą tankowców jednego z większych greckich armatorów. A wszystko dzięki Fundacji K. No świetnie, masz chwilę, żeby pogadać? Weszli do czytelni urządzonej we wnęce w ustronnym kącie holu, w pobliżu naturalnej wielkości portretu Annie McIntosh Qwilleran. O co chodzi? Zagadnął dziennikarz. Przyjechał mój brat z żoną. Chcieli się gdzieś zainstalować, zanim spadnie śnieg. Słyszałeś? Zaczyna mówić jak miejscowy. Gdzie się zatrzymali? Kupili jeden z tych wielkich starych domów przy ulicy Miłej. Urządza go dla nich Frank Brody. A ośrodek jest już prawie gotowy. Będzie się nazywać Klinika Dermatologiczna w Moose County.
Wiesz, że moja bratowa jest artystką, robi makaty z batiku, a Fran została jej agentką. No, ciekawe, odparł Qwilleran. Czy mogę coś dla nich zrobić w ramach powitania? Właściwie to tak, odrzekł Barry. Kiedy tu przyjechałem, dałeś mi kilka świetnych rad, jak postępować z ludźmi w małym miasteczku i byłbym ci wdzięczny, gdybyś zrobił to jeszcze raz. No, z przyjemnością. Może wpadłbyś kiedyś do mnie na kolację. Wingo przygotuje jedzenie, a my będziemy mieli więcej spokoju niż w restauracji. Doskonale, odparł Qwilleran.